Szczęść Boże, przekaz Pana Jezusa do Glyndy Lomax, 20 czerwca 2025 roku. Ludzkie wynalazki umożliwiły przekonanie was, że widzicie każdego, kto mówi lub robi wszystko, czego zapragnie. Stanie się to powszechne, gdy wróg planuje zniszczyć wszystkich, którzy nauczają mojego świętego słowa. A niektóre z tych oszustw będą powszechnie uznawane. Ale biada tym aroganckim, którzy niszczą duszpasterstwo, które zbudowałem, bo nic dobrego ich nie czeka, a ja sam sprowadzę zniszczenie na całe ich bogactwo. Z tego powodu nie biegnijcie tam i z powrotem, gdy usłyszycie, że tam jestem, ponieważ niegodziwcy użyją fałszywych obrazów, aby zwabić was w swoje pułapki. Żyjecie w czasach jak żadne inne dzieci i musicie dostosować się do nowych niebezpieczeństw, które was otaczają, abyście nie zostali oszukani. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 24, wers 22-27. Gdyby ów czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał, lecz z powodu wybranych ów czas zostanie skrócony. Wtedy, jeśli by wam kto powiedział, oto tu jest Mesjasz, albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i działać będą wszelkie znaki i cuda, by w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Oto wam przepowiedziałem, jeśli więc wam powiedzą, oto jest na pustyni, nie chodźcie tam. Oto wewnątrz domu, nie wierzcie, albowiem jak błyskawica zabłyśnie na wschodzie, a świeci aż na zachodzie. Tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego.